Dzień dobry wszystkim 28 grudnia 2023 po świętach przed Sylwestrem. Ja powoli doszłam zdrowiem do siebie, natomiast mamy inne rodzinne choroby teraz bardzo poważne i niestety ostatnio jestem trochę zajęta, dlatego też nie nagrywałam, a poza tym no, ledwo wyszłam teraz z anginy. Niemniej jednak, no co może się dziać na ogrodzie, mogę powiedzieć tylko jedno, że udało mi się już właściwie w okresie rekonwalescencji po chorobie wsadzić resztę cebul, czego jestem dumna. Tak naprawdę posadziłam też cebulę lilii, które wiem, że jest na nie za późno lub za wcześnie, bo lilie się sadzi we wrześniu, październiku lub już na wiosnę, ale właściwie kieruję się tym, że lilie u mnie dobrze rosną w ogrodzie oraz tym, że są ostatnio lekkie zimy. Tu pokażę robinię szczeciniastą. No a tu oczywiście pokazuję cały czas owoce irgi poziomej. Pokażę też ostrokrzew i bergenię. Natomiast wracając do sprawy, to no to zobaczymy. To jest takie doświadczenie. Tak jakoś jedne z wyprzedaży po prostu kupiłam. Akurat były, no to też ktoś je sprzedawał, więc stwierdziłam, że no, sadziłam je, byłam dosyć słaba po chorobie, sadziłam codziennie po 2-3 cebule. Zasadziłam w różnych częściach ogrodu, niektóre w donicach. To jest takie doświadczenie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Tutaj są bergenie. One się jakoś tu świetnie nie rosną. Natomiast zawsze tam parę kwiatów jest, zobaczymy. Widzę, że też wybiły może trochę za wcześnie liście irysów. No nie wiem, jakiś ten rok jest taki dziwny. W każdym razie tu są zakopczykowane i hortensje, i róże. Nie zrobiłam tego filmu, co planowałam, bo wtedy się rozchorowałam i potem już była zima. Co gdzie wsadziłam, jaką różę, więc kiedyś do tego jeszcze wrócę, natomiast nie mam teraz czasu, bo to muszę się przygotować i jeszcze mam takie słabsze gardło trochę. O, chyba przyjechał kurier, więc tylko pokażę, że tu jest Harrison's Yellow, taka róża, która kwitnie tylko na wiosnę. Chyba muszę skończyć, bo idzie kurier. Tak wygląda ogród. Taki timing się zdarzył i drzewko truskawkowe. Moje ulubione, zimozielone. Jeszcze pokażę stipę. No chyba stipę, tak myślę, że to jest stipa. I na razie tyle, bo muszę lecieć. Dobrego dnia.